Animacja. Na planie Krakowa kolorowe punkty, oddziały Muzeum Krakowa. Napis: Przekazanie bandery piętnastego Królewskiego Flisu na Wiśle. Bandera to biały materiał z wizerunkiem Kazimierza Wielkiego, przywiązany do drzewca z surowego drewna. Na rynku głównym, przed budynkiem ratusza, szyper pierwszego odcinka flisu, długowłosy, ubrany w rozpiętą krakowską sukmanę, przekazuje ją szyprowi drugiego odcinka, który jest w białej koszuli, czarnych spodniach, pod szyją ma czerwoną chustę, na głowie kapelusz z wygiętym rondem. Mówi Robert Piaskowski, pełnomocnik prezydenta Krakowa do spraw kultury.
Właśnie wzięliśmy udział w przekazaniu bandery. Jedna załoga przekazała drugiej załodze, szyprowi, który powiedzie spływ flisaków do kolejnego etapu ich podróży w stronę Gdańska. To po raz piętnasty, kiedy królewski flis płynie od punktu zero na, na Wiśle. Zatrzymują się w Krakowie, który przez wieki był centrum flisactwa krajowego. No i przy tej okazji przypominamy sobie wszystkie piękne tradycje związane z flisakami, włóczkami, jak my ich tu w Krakowie nazywamy.
Doktor Michał Niezabitowski, dyrektor Muzeum Krakowa.
Ponieważ obyczaj flisactwa jest nieodmiennie związany z lajkonikiem, orszakiem lajkonika, w związku z powyższym my jako muzeum przekazaliśmy flisakom figurkę lajkonika ceramiczną z prośbą, żeby ta ceramiczna figurka lajkonika została przekazana dyrektorowi Muzeum Gdańska, żeby pojawił się też taki materialny ślad związku Gdańska z Krakowem.
Bartłomiej Bryl, szyper pierwszego odcinka flisu, przekazuje figurkę lajkonika swojemu zmiennikowi. Mówi Bartłomiej Bryl.
Wisła była taką główną arterią do transportu wszelkich dóbr, szczególnie wielkogabarytowych, ale i cennych, ponieważ drogi były przejezdne tylko nieliczne miesiące w roku, więc wszystkie ważne towary zabierały galary, już nie wspominając o tym, że ewakuacja arrasów z Krakowa również się odbyła w tajemnicy galarami, odtwarzając to, sprawdzając, jak to jest, obozując i żyjąc właściwie według tych starych prawideł. W ramach właśnie tego niematerialnego dziedzictwa właśnie staramy się sprawić, żeby stało się takie bardziej materialne.
Śpiewają flisacy.
Idzie woda od Krakowa do Gdańska. Zabieraj się, starszy drużbo, do tańca.
Flisacka bandera stoi wsparta o mur ratusza.